Więc jak? Proszę, jaka jestem miła, prawda? Co to? Kanapeczka. Nawet ją przyrozdobiłam. Proszę jeść. Czemu twoja mama nie odbiera? Kto wie? Pewnie jest z miłą. Proszę jeść. Lekarz mówi, że to dobrze panu zrobi. Najlepiej zrobi mi prawda. Czemu mi ja poszła do tego lekarza? Proszę spytać córki. Nie rozumiem pana. Powinien się pan cieszyć, że szuka informacji i się zabezpiecza. Nie gadaj bzdur. Dorastanie to nie bzdura, a seks jest jego częścią. Czym problem? Mia nigdy taka nie była. To ty mieszasz jej w głowie. Odkąd jest z tobą, ma bardzo dziwne pomysły. Jak chodzenie do ginekologa. Dziękuję. Nie ma za co. Cieszę się, że potrafisz bez obaw wyrazić to, co czujesz. Czytacie, mam wrażenie, że robię coś nie tak. Myślisz, że to, co czuję do Miguela, jest bardzo złe? Jasne, że nie. Zrozum tylko, że nie wszyscy myślą tak samo. Szkoda, że mój tata nie myśli tak jak ty. Jeśli naprawdę czujesz coś do Miguela, na pewno znajdziesz sposób, by przekonać do tego tatę. On tego nie rozumie. Jest staromodny jak zgrzybiały staruszek. Wiem. Moc, z jaką kochasz Miguela, porusza cały świat. Przekonasz się, że kuloci nie będzie miał nic przeciwko temu. Jak z tobą rozmawiam, wszystko wydaje się łatwiejsze i piękniejsze. Musisz się teraz skupić na Miguelu. Niedługo przeżyjesz najważniejszą chwilę swojego życia. I oboje musicie być pewni, że chcecie zrobić kolejny krok. Tak. Chcemy być razem do końca życia. Cieszę się, kochanie. Nie pozwól nikomu zmienić tego, co podpowiada ci serce. Słuchaj go, podejmując wszelkie decyzje. Kocham cię. Ja ciebie też. Teraz wiem, co musi znosić biedna Mia. Czemu tak mówisz? Bo Pan wszystkiego się wybiera. Co? Łatwo jest panu mieć w domu kryształową lalę, ale ona coraz bardziej się od pana oddala. Ja się tylko o nią troszczę. Traktując ją jak dziecko? Mia zawsze będzie przy mnie, bo jestem jej ojcem. Fizycznie tak, ale myślami odpłynie daleko stąd. Oto efekt pańskich zakazów. Przecież ona robi to, co chce. Czemu pan nie spyta, co naprawdę czuje? Boi się pan odpowiedzi? Nie. Wiem, że mnie okłami. Oczywiście. Przecież my, dzieci, kłamiemy i jesteśmy wszystkie mówimy. Co sprawia, że wam nie ufamy? Dość tego, Roberto. Zawsze jesteś taka buntownicza? Równie dobrze mogłabym gadać z roślinką lub ze ścianą. I wzajemnie. Jesteś uparta i tyle. O wszystko mnie obwiniasz. Proszę jeść. Nie zostawiaj mnie tak. Jesteś zupełnie jak twoja matka. Znowu gadam do siebie. Obie doprowadzacie mnie do szału. Co robimy? Musimy się wypięknić dla tych chłopaków. Nie wiem w co się ubrać. Co za szyk? Może być. Nie wiedziałam, że są tacy fajni. Widziałyście ich? Kogo? Chłopaków z Instytutu Latino. Mówiłyśmy o dzieciach z domu dziecka. A co ją to obchodzi? Skończ te gierki, bo my z pilar mamy na głowie ważniejsze sprawy. Cudownie. Na przykład jakie? Powitanie gości, którzy będą u nas grać w piłkę. Właśnie. Ale takie rzeczy was nie obchodzą, więc nic więcej nie powiemy. Szybciej. Powitajcie ich kotki. Jasne. I kto to mówi? Słyszałaś? Świeże mięsko. Trzeba się wystroić. Nie, ja sobie daruję. Czemu? nie mówiłam ci? O czym? Gadaj. Miałam mega randkę z Maxem. Mówię ci. Jestem skupiona tylko na nim. Dobra. Umówiliśmy się na dzisiaj. Nie stroisz się. Nie. Chcę się skupić na Maxie. A wiesz jak? Pięknie, ja muszę się skupić na tych chłopakach. Co mam zdjąć? Jak to? Może raczej co mam włożyć pod spód? Co zamówisz? Nic. Jadłam w szkole, dziękuję. Jak to nic? To moje urodziny. Nie jestem głodna. Proszę tylko, żebyś dokończyła to, o czym mówiłaś w szkole, Viridiano. Co takiego? Nic. Chciałam powiedzieć, Lupicie, że planujemy zabrać Dolores do psychologa, bo ostatnio jest nieznośna, prawda? Wszystko ma swoje granice. Lupita jest dość duża, by poznać prawdę. O czym ty mówisz, tato? Raimundo, proszę, nie w tej chwili, teraz. Mów, tato, o co chodzi? Dolores nie jest naszą córką. Jak to? Wszystko ci wyjaśnię, uspokój się. Nie mogłam mieć dzieci. Robiliśmy wszystko, co możliwe, i nic. Adoptowaliśmy ją, jak była maleńka. Zaczynamy? Dobra. Kto pierwszy? Tę białą, tak? Nie, czekaj. Miguel? Mia musi pilnie z tobą porozmawiać. Nie może kiedy indziej? Nie. Mówiła, że natychmiast. Jak chcecie, później wam ją przedstawię. Zastąpię cię. Zobaczymy, twoja kolej. La Santosa.